Siemanko. Siema wariaty. Co tam słychać? Jestem w Niemczech, w miejscowości Essen. Pożyczyłem od cioci zajebisty rower. <laughs> Ostra downhillówka, nie? Jadę do Kettwig. Nie wiem, co to jest za miejscowość, ale widziałem na YouTube, że tam chłopaki coś zjeżdżają. Mam jakieś siedem osiem kilometrów do tej miejscowości. No i co? Sprawdzimy tego sprzęta, <laughs> żeby tylko wrócić. Jakieś łatki, imbusy mam. Zaraz trzeba hamulec z tyłu podkręcić, bo na kole nie da rady jeździć. Zobaczymy, co to będzie z tego. Ale ogólnie plac to se niezły znalazłem do jazdy na wheelie. Chwilę się pouczę po szkole i, i jadę tam. Jadę tam, zobaczyć, co tam się dzieje. Może uda mi się jakąś fajną downhillóweczkę od kogoś pożyczyć i, i pokatować. No nic. Takie to sprzęty. I, i co? Kontynuuję urlop. Ja, o, o, patrz, patrz, co tu jest napisane. Lucky bike. <laughs> Ostra koza, ostra koza. Dobra, w ogóle na lotnisku znaleźli moje imbusy. Chcieli mi je zabrać, chamy. Powiedziałem, że nie i już. I mi zostawili. O. Trzeba naprawić trochę hamulec z tyłu. I, i kieta. Dobra. Szkoda pieprzyć, gadać. Sorry. Trzeba jechać. Jo, patrzcie, co się dzieje. Teraz mam kamerę ustawioną, ale dobry ten rower. Pa. Hej, kieta je. <laughs> Jedzie jak tralala. Nie, tak szczerze to nawet lepiej niż na fullu się jedzie. No i co, tu podobno fajna ścieżka rowerowa jest. A ja nie chcę ścieżki rowerowej, ja chcę las. Ja nawet tym gównem se tam pojeżdżę. Pizda. <laughs> Jaki drycht. <laughs> Ej, boy. Dobra, patrzcie, jedziemy. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> A. Ten rower to nawet na manualu idzie, nie? Pa. Jedzie se.
<laughs> Ale mam bekę, nie? <laughs> Wiedziałem, że będzie szedł na koło, ale że aż tak. Wszyscy Niemcy się uśmiechają do mnie w szoku. W szoku są, co tu się dzieje. A babka jak się patrzy. <laughs> Jak brechała. Przy tym można jechać i jechać. Trochę gripy są niewygodne. U, patrz co znalazłem. Gościu. Zobacz to. Cyk. Tu jakieś leśne tereny. Tu na lewo. Też dobrze można iść. Idziemy obczaić trasę. <laughs> I kieta w dół. <laughs> Felgi pękają. <laughs> O. Uuu. Ło. Jaka beka. Dobra, G P S. Power on. Znowu zabłądziłem. Tu w prawo jadę. Uuu. Kita, ogień. Kurde, te oznaczenia to są do dupy. Teraz mi G P S pokazuje, że w ogóle tam pod górę jechać, nie? Nie dojadę tam. Jadę pod prąd. O. <laughs> No i, i ogień. Ogień na tłoki pod górkę, nie? A jak jest pod górkę, to i z górki musi być. O, czerwone. Yo, to fajny timelapse będzie. Chwilę odpocznę i jadę dalej szukać, ale timelapsik tu musi być. Patrz, co się dzieje. Niby mam jechać non stop na wprost. Ciekawe. Jakieś to dziwne. Wszystko dziwne. To jedziemy. Juhu. To dziwne, ja teraz jakieś osiedle wjeżdżam. Ja dzisiaj zabłądzę. <laughs> Dzwonię, ciocia, przyjedź po mnie, ja ci wysyłam kordy z G P S-a i znajdź mnie. <laughs> Pajek i elefant. Niezły elefant. Niezłe fanty tu są w ogóle, nie? Aha, rozumiem. Jedziemy w las teraz, pa. Ketwik nadjeżdża mnie. O. Dziadzia spał. <laughs> Nie powiem, co tu się odstawia. Gościu, ale mam pomysł. O k***a. Pa, co mnie wyprzedza.
Ale chłop się zdziwi, nie? Pa. Pa, co się dzieje? <laughs> Chłop w szoku na stówę, nie? <laughs> Iu, iu. Możecie już napisać w komentarzach, czy dojadę, nie? Bo coś czuję, że nie dojadę. <laughs> Na ogień. O kurwa, mam pomysł. Je. A tu ścieżka rowerowa obok. Ale będę miał przypał. Ten cały wyjazd to jest cyrk. Na kółkach. Yo. O chuj, dobra, jadę ten. Ale tu wszędzie góry są. Wszędzie z górki się zjeżdża. Tu musi być fajny ten. Naprawdę fajny bike park. Dobra. Pit stop. W cień idę. Dobra, zaraz czegoś się dowiem, to wracam. E, nie wiem, mamy chyba jakiś trop. Spotkałem faceta, który jechał na endurówce z peca. Oczywiście e-bike. Coś wspominał, żeby tędy jechać, ale czy, czy ja go dobrze zrozumiałem z tym moim angielskim, to też taki kurde. Dobra, dla mnie to już wystarczy. Pa, w lesie jestem gościu. I jazda tam kita. O kurwa, łańcuch strzela. Pa, jaki downhill. O kurwa. O kurwa. O, o, o. O, o. Patrz, co tu się dzieje. Normalnie już... Jak ja tu już mam traskę swoją, pa. Gościu. Ty, dobrze tu jest. Patrz. <laughs> O. Ostro. Ta, tutaj na dół? Ta, fajnie. <laughs> O, ale by tu dropa zrobił kozackiego. O człowieku. <laughs> Jaki drop. Nie, no to nie tu. Trzeba się cofnąć. Ale trasa, pa. O, o. Jak ten rower dojedzie cały, to będzie cud.
Nie, ja tu nie chciałem. Chyba nie znajdę tego bike parku, no. Jak ja na Stare Miasto przyjechałem. <laughs> To niezły bike park. Jak ja widzę, jakie tu tereny są, to tu musi być jakiś bike park. Pa, gościu, normalnie jest most, a tam są góry. Ja coś czuję, że jestem coraz bliżej, tylko czasu mam coraz mniej. Damn boy. Jakaś tama. Rzeka, no ale zobaczcie, jakie tam są góry. Przecież tam musi coś być. Dobra, jadę dalej. Ale ja zabłądzę. <laughs> Jak ja zabłądzę. Będę dzwonił do ciotki, żeby przyjeżdżała po mnie. To, ale jadę tędy, bo tam w kaskach jeżdżą. Pa. O, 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 o. O, o, o. Tu naprawiają motocykle. Excuse me. Oh. Uh, I wanna find the bike park. It's over there. Bike park for the mountain biking.
Ah, mountain biking, yes.
Yeah, you know why?
Yeah.
Yeah, finally.
Okay. You see where the black car comes out?
Uh, yeah, yeah, yeah.
Yeah, there you go ahead, three or four hundred meters.
Yeah. Uh-huh.
It would be very difficult, or very, very strong.
Okay, understand.
And then you, when you, when you, when you half or when, when, when you're on top,
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
then you must left go into the forest.
All right.
Uh, I, I, I think you can see some trails from there.
All right. Okay, thank you so much.
Yeah.
See you later. Ty, jestem blisko. Ha! Jestem blisko, normalnie nie wierzę, pa. Normalnie wheelie na szczęście. Wjeżdża tutaj. Mi się wydaje, że tędy trzeba jechać. Pa. Duża górka miała być. Na samej górze w lewo. Chyba. <laughs> Dobry angielski. Na górze się widzimy z powrotem. Gdzieś tu dojechałem, patrzę za chwilę na lewo, jakieś ścieżki są. Wyglądały jakby takie endurowe były. Jadę jeszcze kawałek dalej. Nie no, to wygląda, jak już bym był na szczycie tej góry, a tam już z góry zjeżdżam. Nie, dobra, jadę tą trasą endurową. Będę zadowolony, jak z niej zjadę, wrócę do domu i, i tyle. Nie ma co tu kombinować na siłę, bo naprawdę nie wrócę. Ja tu pierwszy raz w życiu jestem. Się jeszcze pogubię gdzieś i, i będę poszukiwany w Niemczech. <laughs> To by dopiero były jaja. Sam zjazd tą górką byłby niesamowity, nie? Naprawdę mega pion. O, tu jedna trasa i tu gdzieś zaraz druga była. Mega pion i fajnie by się zjeżdżało na tym rowerze tam. I tu jest druga trasa. A tu jakby trzecia? O tam. Cholera. Dobra, jadę tą trzecią. Tą pierwszą, co teraz widzieliście. Albo to po środku tu. Dobra, jadę tędy. Zobaczymy, co będzie. Pa, jakie k***a downhille.
Pizda ogień. Łańcuch trzeba oczy. No i pod górkę wjeżdżać. To niezłe downhille teraz mam, ty. Mówiłem, jakieś trasy X C to są. Tutaj. No i o. To niezły downhill znalazł, nie? Ja pierdolę. No nie wierzę. Mówię, ja se zaraz sam trasę gdzieś tu zrobię. Pojadę o tam, o. Gdzie ja jestem? Ja nie przejechałem tyle kilometrów, żeby pojeździć se po lasku. For fun. Chciałem tu zobaczyć, jak chłopaki jeżdżą jacyś. I chuj, lewo, prawo. Lewo jadę. Tam w prawo to w głąb jakoś. Pa, normalnie hopa. Ło! Patrz, znalazłem, ty! Ale jaja. Ale kurwa, ja. <laughs> Ale jaja, ty, ale zajebiście tu jest. Pa, normalnie ty. Ostry motyw. <laughs> Uuuu. Tu jest fajnie. Ej, kurde, szkoda, że glory nie mam. O kurwa, błoto. No i co? Tutaj chyba. Czy nie? Nie, nie, nie. Ale już fajnie było. <laughs> Dobrze jest. Wariaty. Znalazłem w końcu jakąś trasę rowerową. Tu hopy widzę normalnie, pa. Pa, normalnie hopa. Ale numer. Nie no, na tym to ja nie skaczę, nie, ale... Yo! Ha, dobra, jadę tą traską dalej. Ale jaja. Co? Co, jak to normalnie dety są? Pa, banda. Ole pion. Ole kurwa pion. <laughs> Co ja znalazłem w ogóle, ty? Patrz, patrz, co tu się dzieje. Ale jaja. Jest! Ty, ale fajnie wykminili. Dużo drewna musieli mieć skądś. No nie wierzę, no znalazł, nie? Coś tam znalazł. Już myślałem, że nie ma opcji na znalezisko. Ja bym chciał jakąś taką traskę, że mógł sobie... Tam widzę na prawo coś. Jadę tędy. Czy to tędy? Nie chcę skracać jej. Bo ja nie będę wchodził tu drugi raz. Ale misję mam niezłą. Podjarany jestem normalnie. Tu w dół. I tam step up jest chyba. Jadę na step upa.
O kurwa, to tędy. O, patrz gościu, co tu się dzieje. Ja bym siodełko zniżył. On mi przeszkadza trochę. Kettwig Bike Park, siema. Co tam słychać, wariaty? Glory by miał, to by tu latał sobie. Ale fajne hopy są, naprawdę. Podoba mi się. A to dopiero początek, a tu pewnie jest tyle pochowanych rzeczy. Patrz gościu, to... O kurwa, tu jest stromo, nie? Na tym rowerze to jest ostry hardcore. Pa. O, ostry downhill. O, o, patrz, co tu się odpierdala, tam można. Ty, ale oni se tu kminią dobrze. Ale oni se tu pokminili dobrze. Tu z pięć tras jest na jedną włączającą się. Dobrze. Pa, tu normalnie banda, cyk. I gleba. <laughs> Ale poszedł dobrze. <laughs> Nawet nie wiedziałem, kiedy się wyrżnąłem. <laughs> Ostre downhille. Ja pierdolę. To poszedł po bandzie. Fajnie, że się nagrało. O, tu będzie vlog ostry, nie? Hardkorowy vlog, pa. Trze mi błotnik coś. A tu wypadło. Tu jakby hopa. Więc stąd się najeżdża. Nie no, teraz ten błotnik będzie mnie denerwował. Ale tu jest trasa. Dobra, Z W. Powiem wam tak, siedem procent baterii. Wszystko fajnie, cacy. Ale trzeba stąd spierdalać. Dobra, jadę tędy. Ostry downhill. <laughs> Ja pierdolę. Rozpierdolę tego sprzęta, nie? No i co, taka zwykła traska teraz? Nie wierzę. Dalej tak dla mnie fajnie. No nie, i pokrzywy znowu. Was pokrzywami. Ała! O nie, chuja. Blać. Nie jadę tam, nie ma opcji. Wracam. <laughs> Z W. Dobra, parę procent baterii zostało. Yy, jako że pewnie już się z wami gdzieś pożegnam na trasie, to już tutaj to zrobię. Dzięki mordy za obejrzenie. Znalazłem ten bike park. Cieszę się. Co, ja wrócę?
Tak, jak ja wracam. Dobra, ja już się zamotał tutaj, nie? Bądź co bądź. Trip uważam za udany, bo znalazłem te hopy. To miejsce ogólnie, Kettwig. No i co? Fajnie jest. Szkoda, że nie mam roweru, nie? Niedługo wrócę do Polski, to, to i pojeżdżę. Myślałem, że może kogoś zastanę tutaj z jeżdżących riderów, ale niestety. Dobra, tymczasem mordy i do zobaczenia na innych filmach, co nie? A ja znowu wchodzę pod górę i wracam już chyba asfaltowo, bo to bez sensu. Się zaraz gdzieś zgubię, a muszę wracać do domu, bo jestem dwadzieścia kilometrów prawie od chaty, nie? <laughs> Tymczasem mordy, do zobaczenia. Chyba długi vlog będzie. I elo! <laughs> Ostry wariat, co? <laughs> Ale widzę, że oni tu się nie pieszczą. Normalnie piła w ruch. Zobaczcie, jakie ładne, wszystko równe. Kurde. Samo drewno i tylko posypka na górę, żeby było na co lądować. Ja pier... Pa, jeszcze po drodze basen znalazłem. Oho. Ale elegancko, tego było mi trzeba, nie?